To zależy, jako najlepsza odpowiedź na wszystkie pytania świata. Przeważnie takie krótsze dystanse swimrunowe to jest jakieś dziesięć dwanaście kilometrów w sumie, dodając pływanie do biegania. Z reguły tego pływania jest dziesięć do dwudziestu procent sumarycznie, więc na takich najkrótszych startach, jakich zdarzyło mi się kiedyś brać udział, tego pływania był jakiś kilometr, półtora kilometra na powiedzmy osiem dziewięć kilometrów biegu. Więc nie są to jakieś przerażające wartości, przynajmniej tak mi się wydaje. Z reguły tych odcinków na takich najkrótszych dystansach to jest cztery pięć odcinków pływackich, no i wiesz, pięć, jeden więcej biegowych. Więc bieganie, więc pływanie dzielone jest na kilkusetmetrowe odcinki. Oczywiście zależy to od ukształtowania terenu, bo możesz mieć czasem sześćset metrów ciągiem do przepłynięcia, a czasem sześćdziesiąt, żeby pokonać dany dystans. Więc to jest najfajniejsze w tej całej zabawie i to odróżnia chociażby triathlon od swimrunu, o którym wspomniałeś. Wydaje się, że jest to pokrewna dyscyplina, triathlon dla, dla ubogich, że nie jesteś do końca w stanie przygotować się na to, co będzie na zawodach. Oczywiście możesz przeczytać jakiś regulamin, zobaczyć, jak wygląda trasa, bo trasa jest zawsze wcześniej publikowana. Natomiast nie przygotujesz się do tego treningowo, tak jak do pływania, jazdy na rowerze i biegu na odpowiednim dystansie w triatlonie. W triatlonie przeważnie jest, na każdym triatlonie jest tak samo. Tyle samo będzie pływania, tyle samo będzie roweru i biegu. No chyba że startujesz na różnych dystansach, ale dystanse mniej więcej są podobne. A w swimrunie jest to bardzo e, odmienne, różne od siebie. Są krótkie dystanse, tak jak wspomniałem, takie dziesięcio, mniej więcej dwunastokilometrowe. Średniej długości dystanse, z jakimi udało mi się spotkać, to mniej więcej półmaraton w sumie do dwudziestu pięciu kilometrów. Najdłuższe dystanse to są dystanse takie około maratońskie i więcej, i w takim dystansie sześćdziesięciu pięciu kilometrów, mam nadzieję, że nie, się bardzo nie pomyliłem, rozgrywane są Mistrzostwa Świata swimrunowe. Możesz startować tylko w parze, rozgrywane są zawsze w tym samym miejscu na archipelagu sztokholmskim w Szwecji i z tego, co pamiętam, jest tam do pokonania sześćdziesiąt pięć kilometrów biegu. Nie chcę teraz zgadywać, ile jest tej wody, ale chyba w sumie około dziesięciu.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Przesłuchaj pełnego odcinka podcastu, klikając w miniaturę.